Hejka wszystkim, niestety.
Taki film robisz?
No tak, bo inaczej nie możemy.
Ja nagrywam tak.
Niestety. Nigdy... Mi, mi... Czy chce... Dobra, czy chcecie tak? Jak?
Ale przecież to ci nie odpowiedzą. To nie jest na żywo.
No wiem, ale nie, bo tak chyba zrobię.
Ja, ja do...
Niestety w komentarzach, jak skończyłem ten film, możecie pisać. I odpowie, ja odpowiem z Mileną.
A ziemniaczek nie ma Robloxa?
I właśnie, kartofelek. No i w ogóle coś nam się popsuło na żywo i musimy, no nie możemy.
Nie możemy.
I musimy kilka dni poczekać. Ale jakieś chyba z pięć tygodni.
No.
Więc sorry, ale kiedy już będę mogła na żywo i kiedy Milena przyjdzie do, do mnie, to pogramy na... to se pogramy. O, hej. Nie będę ci zabijać. Halo? Mam ci zabić? <laughs> No i zabijam fanek. Szkoda, że nie możemy na żywo, to tak żałuję, bo tak to przerwało. O, Milena do mnie dołączyła. No nie. O. Bo nie mogę nie, niestety na żywo. Gdzie ona jest? Nie mogę na żywo.
Igor napisał. Jakiś ok.
Dobra, później to wezmę.
No ładuje mi się znowu długo.
No! Chyba jakieś dwie... Dobry! Dobry! Tu, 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 lu, lu. No i przewróciłam ciebie.
Już mnie nie będzie chyba. Chroń mnie.
Tu, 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 ru, ru. Chronię cię. Chronię. Kurde, no ja tak bardzo chciałam na żywo. No tak, już takie, już serduszko mi tak pęka za, na pięć części. O, znikłaś.
Zdrówko.
Zdrówko. Czekaj. Sobie zdrówko.
Ach, siociek.
Siociek. Co to było? Ciągle to mnie wystrasza.
Serio ci to wystrasza?
Takie. Tu, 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 tu. To ty? To ty? To ty? <laughs> Dawaj mi to. No ale tak mi serio, mi tak aż serce mnie boli. Jestem taka smutna, no bo tak fajnie się grało. Tak na żywo fajnie się gadaliśmy.
Ale wiemy już, jak komentarze robić.
Tak, już wiemy komentarze. To chyba trzeci raz na żywo albo drugi.
Jaki drugi? A trzeci.
No mi się wydaje, że drugi! Drugi!
Trzeci.
Drugi!
Pierwszy, który nam się nie udał, później, który mogłeś jeszcze i teraz.
A w sumie faktycznie.
No to co mówisz, że drugi?
Jak się mój nazywa kanał?
Twój kanał.
Eee, um, ej, weź sprawdź, jak mi się nazywa. <laughs> A nie, już wiem. Z, z.
Minus trzy, cztery, Q.
Czekaj! Weź to wyłącz!
Emojis.
Wyłącz to! Jak to było?
Ja wiem, ja wiem.
Nie, nie.
Ja wiem. Basket, kliknij. Basket. Wiesz, żeby usunąć ten, tą podłogę.
Ym.
E, minus. E, C.
Nie, to było tak. Trzy,
Pokażę ci.
cztery, pół.
Pokażę ci lepiej.
Nie.
No to wyślij.
Ym, no you youtuber? Um.
Pokażę ci nawet.
Poczekaj, bo ktoś mi napisał, zaraz odpiszę mu.
Zuzu minus.
A dobra, to co? Jestem youtuberką, tak, jestem. Taką minus.
To twój skin był? To był twój skin kiedyś? Tamten? To?
Tak, to był mój stary. Jakby co, ktoś się pyta, czy jestem youtuberką. Tak, jestem.
Jupuderką.
Ja ci dam!
<laughs>
J...
Nie, tu jest większość na nie, patrz.
YouTuberką.
Tu jest większość na nie.
Jestem
Będę napisała fanka.
Ju...
Twoja.
O.
No bo było, było, było. Um, dobra, odpalam Robloxa, ale pierw muszę popatrzeć moje rzeczy.
YouTuber. YouTuber. Ko.
Osiem wiadomości.
Ej, ty morder...
Halo!
<laughs> YouTuber.
Adaś, typowy Adaś. Odpisz mi.
YouTuber.
Hala, halo.
YouTuber. Ty jak...
Dobra, jesteś mordercą!
<laughs> Źle chyba pewnie napisałam.
Tak, źle.
Dobra, youtuberko. No nie wiedziałam, jak to napisać.
No trudno, trudno, ja dobra. To jest szeryf!
Ty gówno.
<laughs> Po co ty miałaś miecz?
A dobra. Ja tam z grubej...
Mi się Roblox teraz nie chce włączyć.
Mandacik ci wpiszę zara. Taki właśnie. <laughs>
Gdzie jest broń? Aha! <laughs> Jak ty ją dosięgniesz?
Dobra.
Ja, mi się Roblox teraz nie chce włączyć.
Gdzie to ma youtuber? YouTuberka. Co teraz z tą youtuberką? Gdzie moja fonko? Bo chcę ją przytulić. <laughs> Typowy, typowy, typowy wszyscy. Pewnie, pewnie chcę u- zabić tą Lenonia. Chcę się przytulić. Pandacik zaraz ci tam.
A wiesz, że ona była, mogła być przebrana i mogła się zabić?
Nie, bo tak bym nie wiedziała, bo bym mi napisała. A nagrywasz? Nagrywasz? Jezu, wszyscy się teraz pytają!
To weź napisz.
<laughs> Ja zawsze umieram.
Tak.
<laughs> Chropta Godzilla, co? Nie skumała.
Adaś, co on chce? Co?
Ale to my nagrywamy, kobieto.
Nie, ja teraz... Ja nie mogę gadać, no bo gram z Zuzią i jeszcze nagrywamy film.
Na żywo.
Na żywo. Nie na... Nie. Pa. Nie robimy na żywo.
Nie na żywo, dobra. No ale nagrywaliśmy na żywo. No.
Odpal. Ja muszę kolejny raz wyłączyć.
No gdzie oni są, no?
Nie wiem.
Pistolet tam jest. Ten mandacik zaraz mu pokażę.
Idź.
<laughs>
Zaraz ci wkleję mandacik, że jesteś mordercą. Aż tylko trzydzieści sekund.
Przeszukanie.
A ile już ten film trwa?
Ja tam wiem, poczekaj. <laughs> dziewięć minut.
Dobra, mój... Mój jakoś...
Dobra, poddaję się. Wręczę ci mandacik z miśkiem.
Dog Day ci wysłał prośbę.
Dog Day to jest... Kto to jest Dog Day?
Dog, Dog Day.
Gdzie ten... Igor! O, Igor. Dobra, wszyscy... trzydzieści, a... trzydzieści.
Skidy.
Ej, Zuzu, nagrywasz w tym momencie? Tak, na gry, nagrywam.
Grywam.
Tak, nagrywam. Gdzie oni są? Dog Day, o.
On jest tym małym.
Jest ten mały? To jest...
Olena i Tz.
Ej, poczekaj, bo chcę napisać. A robisz live?
A nie możesz.
Nie mogę. Nie mogę.
Coś się złączyło.
Tak, wezmę to. Morderca znowu?